Co ukazuje nam hasło naszego spotkania. I chciałbym Was zaprosić do takiej odwagi przyjęcia tego, co chce nam powiedzieć Chrystus. Nie dzisiaj. On od początku chce powiedzieć swojemu Kościołowi. I od początku chce powiedzieć każdemu z nas, ale ma z tym ogromne trudności. I On wykorzystuje każdą sytuację, żeby nam to powiedzieć, a można powiedzieć, że ostatnie czasy, w których żyjemy, poprzez nauczanie papieży, bardzo intensywnie chce nam przekazać swój zamiar w stosunku do nas. Powołanie, które nam chce dać. Dlatego zapraszam Was, żebyście mieli odwagę to przyjąć i zachwycić się. Przypatrzcie się, bracia, powołaniu waszemu, mówi święty Paweł. A w liście do Efezjan w 4 rozdziale mówi, że wszystkim nam została dana łaska według miary Syna Bożego, według miary daru Chrystusowego. Spróbujcie pomyśleć, jaka jest miara Chrystusa. I tutaj każdy będzie sobie zdawał sprawę, że ona jest nieskończona, nieograniczona. I właśnie nam została dana taka łaska. Każdemu z nas w sakramencie chrztu, bierzmowania. I Jezus mówi, weźmijcie Ducha Świętego. Jak Ojciec posłał mnie, tak ja was posyłam. Szkoda, że właśnie ta prawda gdzieś jest ciągle na marginesie naszego myślenia, na marginesie myślenia i życia Kościoła. Bo my otrzymaliśmy boską moc, aby pełnić misję zbawczą Jezusa Chrystusa. I można by było powtórzyć sobie w sercu, że jestem tu na ziemi, wypełnić misję Jezusa Chrystusa. A więc jaką misję? Misję zbawienia świata. Sensem i wartością mojej obecności jest tu, na ziemi, zbawienie świata. Jak Ojciec posłał mnie, Tak ja was posyłam. I moi drodzy, parafia z misją Syna Bożego. Takie mamy hasło. Parafia. Co to znaczy? Że my zgromadzeni w parafii jako lud Boży, jako pewna rzeczywistość zorganizowana prawnie, strukturalnie, ale również z więzią duchową, z więzią relacji, mamy wspólnotowo pełnić tą misję zbawczą Jezusa Chrystusa. Inaczej mówiąc, że Chrystus przez nas chce zbawić świat. Dlatego też potrzebne nam jest nawrócenie. Nawrócenie. W czym to nawrócenie ma właśnie się wyrażać? Czy w jakim kierunku ono ma iść? Otóż przede wszystkim to wymaga zmiany myślenia i mentalności. My bardzo mocno jesteśmy naznaczeni takim myśleniem indywidualistycznym, że no to ja sam, to ja się modlę, pójdę sobie do kościółka, wyspowiadam się, prawda, nie grzeszę, jestem dobrym człowiekiem. Wcale nie. Ja jestem o tyle dobrym człowiekiem, o tyle dobrym Chrystusowym, człowiekiem Chrystusowym, na ile ja otwieram się na drugiego człowieka i biorę odpowiedzialność za jego zbawienie. Ojciec Święty mówi tak, że nawrócenie Kościoła ma iść w tym kierunku, aby był on jak najbardziej wierny Jezusowi Chrystusowi. A więc tym słowom, które powiedziałem. I nie tylko ja, ale ja mam się nawracać do tej misji, którą dał mi Chrystus, zbawienia świata. I o co tu chodzi? Tu chodzi o to, żebym, tak jak mówi święty Paweł, przysposobił świętych do wykonania posługi względem ciała Chrystusowego. O co tu chodzi? A więc przede wszystkim w domu, żeby przygotować, żeby pomóc swojemu mężowi, żeby pomóc swojej żonie, żeby pomóc swoim dzieciom i wnukom, żeby oni mogli pełnić tą misję, żeby oni zrozumieli, żeby oni odkryli, żeby oni się zachwycili tą rzeczywistością. Mam pomóc sobie nawzajem. Ja mam pomóc właśnie moim współbraciom, Tych ludzi, tym ludziom, których Chrystus konkretnie w tym dniu stawia na mojej drodze, aby oni odkrywali właśnie i przygotowywali się, przysposabiali do tego, żeby pełnić misję względem Kościoła i względem świata, aż wszyscy dojdziemy do pełni wiary, do pełni wiary, do miary Jezusa Chrystusa. I właśnie nasze nawrócenie ma iść w tym kierunku. Nie tylko od praktyk religijnych, nie tylko do praktyk religijnych, do tego, że mam chodzić do kościoła, mówić różaniec, etc., etc. Tylko właśnie ja mam pełnić misję. A żebym pełnił misję, potrzebna mi jest Eucharystia, potrzebna mi jest spowiedź. Ale Eucharystia nie jest celem sama w sobie. Nie jest celem spowiedź sama w sobie. Tylko właśnie to jest wszystko po to dał mi Chrystus, żebym ja napełniony Jego mocą, łaską, On mnie jako pielęgnuje, odnawia, umacnia, żebym ja szedł. Tak jak On poszedł, posłany przez Ojca. Wszelka odnowa, mówi Ojciec Święty, odnowa Kościoła, w istocie polega na wzrastaniu w wierności powołaniu, które dał Chrystus Kościołowi. Wzrastaniu w powołaniu. A więc właśnie to nasze nawrócenie ma dokonywać się nie tylko z jakiegoś takiego mojego wymiaru, moich słabości, mojego zagubienia, ale to nasze nawrócenie ma dokonywać się z tego niejako pewnego nieporozumienia, które nastąpiło na przestrzeni dziesiątków czy wieków między Kościołem a Państwem. Że Kościół stracił swój wymiar wspólnotowy i misyjny. Dlatego też wchodzi w takie pojęcie nawrócenie pastoralne, nawrócenie duszpasterskie. Od nas kapłanów, którzy z mocy sakramentu kapłaństwa jesteśmy postawieni jako pasterze. To wymaga zmiany myślenia, zmiany sposobów, metod duszpasterskich. Natomiast od was, ludzi świeckich, wymaga to właśnie uświadomienia sobie, że każdy człowiek, który został ochrzczony, jest również duszpasterzem. Jest uczestnikiem tej misji pasterskiej, Jezusa Chrystusa. I jesteśmy dla siebie duszpasterzami nawzajem. Mamy sobie pomagać. Właśnie w realizacji tego powołania, tej misji, jaką ma Kościół, jaką Kościołowi dał Jezus Chrystus. I właśnie tym samym to nawrócenie ze strony ludu Bożego ma iść w tym kierunku, że będziecie przeżywali głęboką odpowiedzialność, solidarną odpowiedzialność z waszymi pasterzami i będziecie dla nich rzeczywiście wsparciem, mając tą głęboką tę świadomość, że ja też jestem duszpasterzem z moim duszpasterzem. W jedności z moim pasterzem jestem duszpasterzem w tej wspólnocie parafialnej, w tym kościele. To, jak powiedziałem już na początku, wymaga naprawdę zmiany myślenia. I między innymi to, cośmy tutaj podejmowali w trakcie naszych rozważań, w tym pierwszym konspekcie, kiedy pytano nas, jak my sami zachowujemy się, jeśli jakieś inicjatywy w parafii nie udaje się zbyt dobrze przeprowadzić, czy narzekamy na innych, czy narzekamy, czy pytamy w imię Pana Jezusa, co my sami mamy zrobić. Właśnie to nawrócenie, o którym tutaj w konspekcie jest powiedziane, przejście od ciągłego narzekania do nieustannego odnawiania naszej nadziei. To jest takie ludzkie. I to jest psychologicznie znany mechanizm właśnie, żeby trudności czy przyczynę trudności przerzucać na innych. Jeśli mamy jakieś trudności, a bo taki jest świat, bo to ten system, bo to tacy ludzie, bo oni są tacy. Myślę, że to jest bardzo poważny problem, z którego warto by było zdawać sobie sprawę, aby być skutecznym. Przede wszystkim, żebyśmy my mogli rzeczywiście pełnić swoją misję, to my mamy być nawróceni. A więc Mamy rozumieć Kościół, jego niejako prawidła funkcjonowania. Tam duszpasterstwo jest nieskuteczne, gdzie ludzie, realizując to duszpasterstwo, nie respektują pewnych zasad i prawideł, nie znają ich i nie szukają właśnie przyczyn, nie stawiają właściwej diagnozy. Ojciec Święty mówi tak, że w tym nawróceniu my mamy sami przeżywać głębokie doświadczenie spotkania z Jezusem w Kościele. My mamy mieć doświadczenie Jezusa w Kościele działającego, obecnego. Że dalej w tym naszym nawróceniu, żeby patrzeć właśnie na drugiego człowieka jako rzeczywiście obecnego Jezusa, którym Jezus potrzebuje mojej pomocy, potrzebuje mojego życzliwości, zrozumienia, przebaczenia. Ale potrzebna jest tutaj rzeczywiście taka głęboka duchowość, którą my nazywamy duchowością wspólnoty, duchowością miłości, duchowością komunii. A więc można powiedzieć <clears throat> tak w skrócie, tego, co będzie gwarantowało naszą skuteczność, to będzie właśnie nasze nawrócenie, nasza formacja zgodna z duchem Kościoła. Jezus powiedział, że kto trwa we mnie, ten przynosi owoc obfity. Jeśli ktoś, osoba w Kościele, czy jakaś grupa nie przynosi owocu, to co to znaczy? Jeśli ona jest i mówi, my się staramy, my to robimy, my tamto robimy, ale te wredne ludzie te wkoło, prawda, takie niewierzące, ateisty, skomunizowani, czy tam jak, oni nas nie słuchają. Co to znaczy? Czy problem jest w ludziach? Czy raczej trzeba problemu poszukać w nas? Że czegoś my nie rozumiemy. Że może właśnie my czynimy coś, chcemy czynić coś dobrego, tylko nie we właściwy sposób, niezrozumiały dla innych. A więc jeśli nie przynosimy owocu, to przede wszystkim trzeba zastanowić się, czy my to robimy zgodnie z charyzmatem Kościoła.
Z duchowością Kościoła. I chcę tutaj powiedzieć o samym sobie. Staram się prowadzić jakąś taką refleksję krytyczną w stosunku do samego siebie, na ile człowiek potrafi być sam wobec siebie krytyczny. Ale widzę, że to, co wam mówię, to się potwierdza w moim życiu. Im bardziej jakoś staram się nawracać, zrozumieć, tym jestem bardziej skuteczny. Natomiast tam, gdzie wiele rzeczy nie wychodzi, przede wszystkim problem jest we mnie. I dobrze, bo w ten sposób Chrystus prowadzi mnie ku nawróceniu. My nie bójmy się tego pytania, czy właśnie tej niejako prowokacji od Jezusa. Bo kiedy my jesteśmy nieskuteczni, tak jak czytaliśmy w tym konspekcie apostołowie, a dlaczego my nie mogliśmy wyrzucić złego ducha? No bo trzeba zmiany sposobu działania, myślenia, zrozumienia istoty sprawy. Dlatego takim najważniejszym działaniem w naszym służbie odnowy Kościoła, odnowy ewangelizacji będzie nasze nawrócenie, będzie nasza troska o naszą duchowość. I nie tylko każdy osobiście, ale jako właśnie ta wspólnota animująca, jako ta służebna wspólnota, jako wspólnota ewangelizująca. O nas mamy się troszczyć o nasz duchowy wzrost. Nie możemy tylko właśnie spocząć na tym, że my dużo robimy. Ale jeśli ta robota, której może być bardzo dużo, ale ona nie prowadzi procesu odnowy, to znaczy, że to nie jest wszystko w porządku, że to nie jest po Chrystusowe. Między innymi tym charyzmatem, który ma nas charakteryzować, więc to jest to, że my obserwujemy, działamy i obserwujemy skutki, badamy skutki, uczymy się widzieć te okruchy dobra w tej rzeczywistości, w której żyjemy, w której jest i pszenica, i kąkol. I zobaczcie, we wczorajszych podsumowaniach w wielu parafiach można było słyszeć Taki ból, jakby zdziwienie, jakby niespełnienie, ale jeszcze wiele nam nie wychodzi. A gdyby parafia powiedziała, wszystko nam wychodzi, co by było bardziej podejrzane? Czy to powiedzenie, że wszystko nam wychodzi, czy normalnym by było to, że jeszcze wiele mamy do zrobienia? I moi drodzy, to jest normalne. Nigdy tak nie będzie. Tu na naszej ziemi, tu w tej rzeczywistości, że wszystko nam wyjdzie, w dodatku tak, jak my byśmy chcieli. Tu potrzebna nam jest i właśnie ta wytrwałość, i wiara, że to nie tylko my, ale to właśnie Chrystus w nas działa. On działa. On współdziała. On dokonuje swojego dzieła. Natomiast my przez nasze nawrócenie, wytrwałość i zaufanie Jemu mamy być skutecznym narzędziem w Jego ręku. My mamy być właśnie narzędziem. To nie chodzi o takie narzędzie, które nie myśli, bo Jezus nie chce nas pozbawić naszego udziału, naszej podmiotowości, naszej osobowości. On czyni nas swoimi wspólnikami w tym interesie, w tym dziele zbawienia świata. Ale to On daje moc. Beze mnie nic uczynić nie możecie. Natomiast kto trwa we mnie, ten przynosi owoc obfity. I moi drodzy, właśnie to wiara otwiera nas, aby ta moc Boża, która stała się naszym udziałem, można powiedzieć jakby z przydziału, dana nam jako dziedzictwo, bo zostaliśmy wszczepieni w Jezusa Chrystusa w sakramencie Chrztu Świętego. Ale potrzebna jest wiara, żeby ta moc w nas zadziałała. A ona jest potrzebna. I tej wiary mamy się uczyć i to mamy uczyć się wspólnotowo. A więc można powiedzieć, że każda wspólnota animacyjna parafii, ona ma właśnie dawać to doświadczenie nieustannego wzrastania w wierze, odkrywania tych wielkich perspektyw i zachwycania się, co ten Jezus wymyślił dla nas i jakie On przeznaczył nam działania, żebyśmy właśnie wspólnie mogli sobie pomóc to przyjąć, bo to jest tak wielkie, że właściwie sam człowiek bez wsparcia wspólnoty nie jest w stanie tego przyjąć, nie jest w stanie zaakceptować, nie jest w stanie po prostu uwierzyć i cieszyć się tym i pójść za tym. Potrzebne jest tutaj wsparcie wspólnoty. Dlatego Dbajcie również, żebyście wzrastali w wierze, właśnie dzieląc się tym odkrywaniem tej wielkiej tajemnicy, którą Bóg zawarł w każdym z nas. I dobrze by było. Dobrze by było, gdybyśmy właśnie próbowali sobie przynajmniej każdego dnia powtórzyć takie słowa, że ja jestem sakramentem Boga. Że moje życie i ja, całe moje istnienie jest wielką tajemnicą Bożego zamysłu, Bożego zamiaru. I że moim zadaniem jest odkryć to moje powołanie i również uświadomić sobie, że wszyscy, którzy mnie otaczają, też mają takie powołanie i zjednoczyć się w realizacji tego powołania, tej misji Syna Bożego, do których nas właśnie zaprasza i w której ma umocnić nas to spotkanie, które przeżywamy w takim trochę trudnym doświadczeniu, nieprzewidzianym, bo deszcz nie był zamówiony, prawda, to jest jakiś dodatek, jakiś gratis od Pana Boga dla nas. Mam nadzieję, że cel został osiągnięty, że zostaliście umocnieni w tej misji Syna Bożego poprzez uświadomienie sobie potrzeby nawrócenia, wytrwałości i wiary. Zostaliście? Oj, słabo. Trochę lepiej nawet. No to zostaliście czy nie? A, no, to dziękuję bardzo. Tu już.